Maszerujemy dalej. Mieliśmy grupkę ludzi. No nie wiem, czy tu teraz iść, czy tu w cieniu, czy tu w słońcu. Idziemy w cieniu nadal. Pewnie będzie trochę na okrągło, ale cóż. Już taki fajny jakiś labiryncik jest. Bukszpankiem obsadzone, też coś fajne, w cieniu można posiedzieć. Ale idziemy na te tężnie, bo jednak pomagają. Zatoki się odkrztuszają i tak dalej, i tak dalej. Ludzie biegają, jeżdżą na rowerze. Fajne klombiki w oddali i wszędzie wszechobecne gołębie. Takie wyschnięte drzewa, ale ja czegoś trzeba to wyciąć, chyba łzy jakieś. Tu też fajny taki labiryncik. A jak tu blisko, już tam widać te tężnie. Wow. Też jest dobra miejscówka do chodzenia. Muszę to wyczaić. Taka fajna cienista aleja do chodzenia przed słońcem. Subcio. No tam właśnie są te tężnie. Nie widać ich. Idziemy. Fajny krzaczek. Puszyste takie ma kolce, ale puszyste. Chyba nie modrzew, nie wiem, co to może być. Jakiś gatunek modrzewia może być. Albo tawuły. Wow, tam dzisiaj jakieś dmuchańce porozstawiali, jakieś zabawy będą. Idziemy na skróty przez trawnik. Zobaczyć kaczki tu z, z bliska bardziej. Zobaczymy, co to za artystki te kaczuszki. Się wylegują na tym domku. I tu jeszcze są kaczory. Chyba same, albo i z kaczkami. Nie wiem. Tam też jakieś są. Też kaczki po kąpieli. Spadamy. Tu też jakaś kawiarnia jest. Ciekawe, co tu dają. Idę zobaczyć, co mają dobrego.
A to tutaj są te wczasy odchudzające, co chyba na nich Wałęsa też jest właśnie z tymi swoimi ochroniarzami, co się przechadza codziennie na solankach. Wczoraj szli, nawet uwagi ja na nich nie zwróciłam, bo byłam zaczytana, to jeden zaśpiewał, ten starszy ochroniarz, <laughs> szumią, szumią fale, żebym tylko głowę podniosła. Dobrzy są faceci. Co byśmy bez nich zrobili? Jaki piękny świat. Ile kolorków. Już trochę jesiennie nawet.